Remont, dekoracje, naprawy w domu? Zrób to sam. Idź na skróty, przyklej to. Z produktami Patex będzie to bardzo łatwe. Dowiedz się, jak przymocować do ściany panele lub kamień dekoracyjny. Potrzebujesz do tego kleju montażowego Patex, ściereczki kuchennej lub ręcznika papierowego, podkładki do obcięcia gwintu kartusza, nożyka, wyciskacza do kartuszy, kosza. Wykonaj następujące kroki, aby osiągnąć zamierzony rezultat. Zacznij od oczyszczenia podłoża. Dzięki temu twój klej będzie bardziej skuteczny. Połóż klej na drewnianej podkładce tak, aby był stabilny w trakcie cięcia. Obetnij końcówkę opakowania i wyciśnij kilka centymetrów kleju, aby usunąć warstwę, która może nie mieć pełnych właściwości klejenia. Nakręć dozownik na końcówkę kartusza. Użyj drewnianego klocka do obcięcia końcówki dozownika, tak aby jej średnica miała około 6 mm. Umieść kartusz w wyciskaczu do kartuszy. Wyciśnij pasmo kleju, nie spłaszczaj go przy tym przez zbyt mocny nacisk. Kontynuuj nanoszenie kleju w takim samym tempie. Staraj się, aby ilość nałożonego kleju zawsze była taka sama. Przyłóż płytkę do ściany i mocno przyciśnij. Możliwa jest delikatna korekta ułożenia płytki przez pierwsze kilka minut od dociśnięcia. Gotowe.